Jędrzej Kilka Sosnowiec, Patryk Kuzia, Paco Team. Junior starszy 7-5. Patryk Kuzia, Paco Team Katowice, niebieski narożnik.
Przepraszam, Kucharski Dragon. Jest Szymański tu.
Przepraszam, walka numer 18, Mateusz Kucharski, Dominik Szymański. Walka numer 18, junior starszy, Mateusz Kucharski, Beskid Dragon, czerwony narożnik i Dominik Szymański, Fight Club Knurów.
Szymański tutaj. No nie zmieniła się, po kolei jedziemy. Szymański na 18.
W tej chwili mamy tutaj malutkie zamieszanie, nam się tutaj zgubił zawodnik, ale już w narożniku niebieskim za chwileczkę zobaczymy zawodnika z klubu z Knurowa, a w narożniku czerwonym już czeka Mateusz Kucharski z klubu Beskid Dragon Bielsko-Biała. W tej chwili będzie walka numer 18 w kategorii juniorów starszych do 71 kg. Mateusz Kucharski, Dominik Szymański. Już za sekundę walka się zacznie. Przypomnę, Mateusz Kucharski z klubu Beskid Dragon Bielsko-Biała już jest w czerwonym narożniku i czeka, natomiast do niebieskiego narożnika wejdzie Dominik Szymański, Fight Club Knurów.
Do mnie.
Spokojnie, Dominik, spokojnie. Jeszcze wypycha Dominik. Przepuść go, przepuść, dobrze. Tak jest, na kontrę go, na kontrę. Spokój, Dominik, walkę, ręce trzyma. Przytrzym go na prosty. Dobrze, jeszcze, nie popraw, jeszcze raz. Dobrze, weszło. Dobrze, spokojnie, Dominik. Jedziesz, Dominik. Już, tak jest, na kontrę. Nie skacz. Wszystko widzi spokojnie, nic się nie dzieje. I Dominik, wchodzisz w niego. Tak jest. Jeszcze raz, siedzisz już na nim. Dobrze, nie, dobrze i teraz wchodzisz w niego, za daleko odchodzi. I jeszcze raz popraw. Dobrze, jeszcze raz, popraw, poczuł. Nie na wiatraki. Dobrze, i loka. Tak jest, jeszcze raz. Uspokój końcówkę walki, końcówa jest Dominik, tak jest. Tak jest, popraw jeszcze raz, zmęczony jest. Ręce trzyma.
Jak luft siadł na końcówkę, kopie wysoko, spokojnie przepuść sobie, tylko on jest od ciebie wyższy. Ty nie możesz sobie pozwolić na dystans walczyć. Musisz skracać ten dystans. Wchodzisz i na kontrę. Słuchaj, nie sugeruj się tym, że on tam fruwa, fruwające kolana, fruwające łapy. Nie patrz na to, to tylko
Trwa w tej chwili przerwa w walce numer 18 juniorów starszych do 71 kg pomiędzy Mateuszem Kucharskim z Beskidu Dragon Bielsko-Biała a Dominikiem Szymańskim z Fight Clubu Knurów.
Za moment zobaczymy drugą, ostatnią rundę tego pojedynku. A ja chciałam przypomnieć, że mamy przyjemność robić wideorelacje na naszych kibiców dzięki sponsorom tej wideorelacji, którym jest Stowarzyszenie Paco Team Katowice, Sportsmasters.pl oraz Polski Związek Kickboxingu.
I siedzisz na nim, bo on jest wyższy, siedzisz na nim.
Tak jest! Tak jest! Kiedy
Krok do tyłu.
Nie fruwa! I nie stój! Jak za... Nie stój do mnie! Chodź już!
Biały narożnik. Zawodnik. Ostrzeżenie, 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 nisko głowa. Czas.
Chodzisz do mnie, stoisz już! Ostatnia runda, siedzisz na nim cały czas! I siedzisz, siedzisz, zmęczony jest! Siedzisz na nim, siedzisz! Nie bój się tych wyskoków! Tak jest, już siedzisz, tak jest! Dobra, siedzisz cały czas! Nie łap się, po co się łapie! Zmęczony jest, siedzisz na nim, domu! Już na co stoisz? I znowu ponowienie! Ponowienie, tak jest, jeszcze raz! Bardzo dobrze!
Stop, stop! Czas!
I już na nim siedzisz, już zmęczony! Tak jest! Ciśniesz na niego, nie odchodź! Tak jest! Odepnij, idziesz na niego, Domin! Idziesz! Zmęczony jest! I jeszcze nie... Siedzi na nim, siedzisz na nim! Idziesz, Domin! Idziesz, idziesz! Nie, nie na dystans, chodź w niego! I już siedzisz na nim, siedzisz, Domin! Jeszcze ciśniesz go cały czas! I jedziesz, jedziesz, ciśniesz go, Domin, ciśniesz! Nie stój, nie stój! I lokas, lokas widzę!
Zawodnik. Drugie ostrzeżenie, drugie ostrzeżenie, drugie ostrzeżenie. Minut obracanie się zawodnik. Czas.
I ciśniesz końcówka! Siedzisz! Cały czas siedzisz! Tak jest!
Przegrałeś na własne życie. Po co się odwracasz? No to trzeba było zauważyć. Co ty na 10 sekund przed końcem się odwracasz?
W walce numer 18, 3-0 Mateusz Kucharski, Beskid Dragon. I do walki 19 Mateusz Niemczyk, Inka Sosnowiec,
Walkę jednogłośnie wygrał Mateusz Kucharski z klubu Beskid Dragon Bielsko-Biała.
Patryk Pudzian.
A do następnej walki wejdą juniorzy starsi w kategorii do 75 kg.